Tylko dzięki Waszemu wsparciu możemy realizować ten i inne projekty. Dziękujemy.
Panowie, witam po raz kolejny. E, tym razem e, ciąg dalszy, nie idziemy dalej w historii, cały czas e, zatrzymujemy się w tym bardzo bogatym e, symbolicznie wydarzeniu e, spotkania, wejścia tuż przed e, jakby tego, tego momentu, kiedy Izrael ma wejść do ziemi obiecanej. To jest bardzo ważny moment, bo, bo tutaj następuje zwrot akcji, który potem trwa czterdzieści lat, <laughs> więc e, dlatego jest tak bogaty w symbolikę i e, tak długo tutaj siedzimy. Co się dzieje? E, dzieje się ważna rzecz, że Izrael tak się buntuje i nie chce wejść do ziemi obiecanej, tak bardzo się tego boi, że niektórzy nawet mówią, może wróćmy do Egiptu, bo tam było lepiej. I pff, no, oczywiście wiemy, że to nie jest rozwiązanie tego problemu. Opór jest tak wielki e, i świadomość Mojżesza, który wie o tym, że nie ma sensu zaczynać walki, kiedy się w ogóle nie wierzy w jej wygraną nawet, nawet możliwość wygranej, to, to nie ma sensu. E, Mojżesz i Aaron, a, Mojżesz i Aaron padają na twarz, są, mówiąc po naszemu, rozwaleni totalnie tym, co się dzieje z Izraelitami i, i nie są w stanie, nawet, nie, nie, nawet Boga nie proszą o to, żeby coś zrobił. Natomiast wtedy aktywują się Jozue i Kaleb, którzy rozdzierają szaty i, i, i z nich jakby wypływa ta, ten impuls do, do, do zmiany, czy, czy oni stają wobec Izraela i tak jak o tym powiedzieliśmy przedwczoraj, są dla nas źródłem czy, czy takim obrazem źródła siły w nas, tego, co w nas przyrodzone i nadprzyrodzone, tego, co w nas ludzkie i boskie w harmonii działające ku zdrowiu. I to, co zazwyczaj w takiej sytuacji się dzieje, moi drodzy, kiedy doświadczamy takiego, mm, takiej walki z tym, z tym światem, który nagle nas przeraża, bo zaczyna dominować w nas stare myślenie, to przychodzą nam z pomocą, przychodzi nam z pomocą ta rzeczywistość Boża, która to, co w nas y, ludzkie, podnosi czy, czy leczy poprzez Bożą łaskę. I to, i to się wyraża w teologii Kościoła w tym, że w takim obrazie cnót, cnót boskich, trzy cnoty boskie. Ja wiem, że to <laughs> nagle w tym kursie trzy cnoty boskie, skąd to ci przyszło do głowy, ale chcę powiedzieć takie bardzo praktyczne zastosowanie trzech cnót boskich i wyjaśnienie, że one bazują na tym, co w człowieku naturalne. Każda z tych cnót jest jakby takim, to się powiedzmy, jest takim podniesieniem, czy wywyższeniem, czy upgrade'em, boskim upgrade'em natury ludzkiej. Więc mamy wiarę, która nasz rozum upgrade'uje, mamy nadzieję, która upgrade'uje naszą pamięć i mamy miłość, która upgrade'uje naszą wolę. Więc mamy rozum, pamięć i wolę. Mamy te trzy elementy. I zobaczcie, jak to jest niesamowicie fajnie pomyślane, <laughs> że nasze myślenie, nasza, nasza pamięć i nasza, nasze serce, nasza, nasza wola, one są leczone. Mam, mamy takie, a nie inne doświadczenie, tak? Pamięć, najpierw pamięć, niewola, to co przeżyłem, to co się wydarzyło złego i tak dalej. I nadzieja, spodziewam się dobra, chociaż to moje doświadczenie życiowe trochę biorę w nawias i próbuję żyć na nowy sposób, czerpiąc siłę z nadziei. I to znowu jest jakby upgrade'owane przez wiarę, która mój sposób myślenia i Boży sposób myślenia. Rozumiecie, jak to <laughs> fajnie działa? I, i, i trzecie, wola, czyli to miejsce, z którego czerpię siłę do tego, żeby to zrealizować. E, miłością, czyli, czyli daniem siebie, staniem się darem, złożeniem ofiary z siebie. <laughs> No, no właśnie. I tyle. Um, wiara, nadzieja i miłość. Kto by pomyślał, że takie praktyczne. Um. Mnie to niesamowicie inspiruje, wiecie, że, że, że Bóg działa tak konkretnie. Że Bóg działa tak konkretnie. I w tych sytuacjach właśnie to, to czego potrzebujemy, to natury ludzkiej, scalonej, zintegrowanej, upgrade'owanej przez doświadczenie duchowe, przez łaskę, która właśnie przekracza to, co ludzkie i nam się wydaje, że wszystko już jest przegrane, a nie zdajemy sobie sprawy z tego, że cały czas mamy w sobie ten potencjał dobra, potencjał siły, z którego nie korzystamy, ponieważ myślimy, że go nie mamy, bo myślimy po staremu. A Bóg przychodzi z nową tożsamością i poprzez wiarę, nadzieję i miłość leczy te, te obszary naszego życia zranione przez, przez cierpienie, które nas spotkało Każdy z nas ma swoją historię. Nie będę tutaj wymyślać za was. Panowie, tyle na dzisiaj. Dobrej modlitwy. Nie zapomnijcie o niej, ona jest równie ważna, jeśli nie ważniejsza niż to rozważanie. Bo nie wystarczy posłuchać i się o tym dowiedzieć, to trzeba przeżyć, a modlitwa jest tym sposobem, w którym my chcemy to w sobie głębiej przeżywać i integrować. Zachęcam do medytacji, panowie, koniecznie. I rachunku sumienia. Do zobaczenia.
Tylko dzięki Waszemu wsparciu możemy realizować ten i inne projekty. Dziękujemy.